Cześć, nazywam się Kuba. Witajcie w Instytucie Filozofii Uniwersytetu w Białymstoku. To idealne miejsce dla tych, którzy chcą pogłębić swoją wiedzę o aspekty filozoficzne, etyczne i moralne, albo chcą zgłębić interdyscyplinarną naukę o umyśle, procesach poznawczych i komunikacji.
Studia można rozpocząć w każdym wieku. Zajęcia odbywają się w godzinach popołudniowych, można je łączyć z pracą zawodową lub drugim kierunkiem studiów.
Instytut Filozofii proponuje dwa kierunki na studiach pierwszego stopnia. To filozofia i etyka oraz kognitywistyka i komunikacja. Na studiach drugiego stopnia w ofercie jest filozofia.
Cześć, nazywam się Michał i jestem absolwentem kognitywistyki i komunikacji. Kognitywistyka to przede wszystkim moim zdaniem świetna podróż przez meandry naukowe, ponieważ umożliwia studentowi nabycie szerokich kompetencji, które są bardzo potrzebne na obecnym rynku pracy. Nie ogranicza nas tylko i wyłącznie do jednej dziedziny, ale pozwala nam się rozwijać w różnych kierunkach. Dlatego właśnie wybrałem kognitywistykę.
Absolwenci filozofii mogą pracować m.in. jako pracownicy wydawnictw, dziennikarze, twórcy, pracownicy placówek kultury, samorządów, nauczyciele filozofii lub etyki w szkołach. A poza tym filozof zawsze może zdecydować, że stanie się kimś niezwykłym.
Filozofia drugiego stopnia to kierunek dla każdego, kto chce pogłębić swoje rozumienie świata i samego siebie. Zajęcia odbywają się w kameralnej atmosferze, w małych grupach bardzo różnorodnych ludzi, którzy sami w sobie są już wartością tak naprawdę tego kierunku.